Cześć, witam. Co tam dzisiaj w PGR-ze? Po raz kolejny. Słuchajcie, zanim przejdziemy na warsztat, bo tam zaczęło znowu dużo się dziać, zanim wam opowiem dalej historię V8 na 400 koni, najpierw chcę mniej więcej przedstawić, co będzie w dzisiejszym odcinku. Zajmiemy się głównie 700 numer 1 z tym duszącym się układem paliwowym. Zobaczymy, o co chodzi, ponieważ chcę zapiąć do niego pług i jechać dokonać dokonać orki zimowej na kilku działkach. Kolega Marcin jeszcze musi jechać dokończyć duże pole. Zrobił już 50 hektarów, zostało mu raptem 14, no 14, 15 tam poprzeczki, takie sprawy. Ford stoi, ponieważ zaraz będę ładował głowicę z warsztatu do regeneracji. To już w dalszej części materiału wszystko wytłumaczę. Ładowarka JCB. Wiecie, jak to jest. Rób, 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 potrzebna, dawaj, dawaj, bo już muszę jechać robić. Zrobiona. Dobra, jutro odbiorę, pojutrze tego, a dzisiaj jadę gdzieś tam. Czyli stara prawda, nie brać sprzętu w całości do remontu. Najlepszy interes. To jest moje zdanie oczywiście i ktoś możecie się z tym nie zgadzać. Tak więc przechodzimy do warsztatu. Za chwilę, tak jak mówiłem, wyruszam na szlifiernię, a później zajmę się dokładnie właśnie tym pacjentem. Podejrzewam, że to może być już też koniec pompy wtryskowej. Albo nie powinienem mówić też, bo na razie to tylko tym ciągniku może być koniec pompy wtryskowej. Ma wszystko drożne, układ cały jest drożny, szczelny i na wyższych partiach obrotów lub też pod obciążeniem nie ma siły pracować. Tak jak widzieliście przy pracach gruberem, no to tutaj dzieje się coś niepokojącego i będę próbował to ustalić. Dobra, przechodzimy na warsztat. Z tego mojego V8, a raczej na ten moment V7, zrobiła się już bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Mam mnóstwo telefonów od znajomych, mnóstwo maili w tej sprawie. Dziękuję serdecznie za chęć pomocy. No i dalej wałkujemy temat, ale dzisiaj tylko opowiem, co do tej pory zostało zrobione. Poświęciłem na to całą zeszłą sobotę, calutki dzień. Walczyłem, kombinowałem, szukałem przyczyny niespalania, znaczy braku cyklu spalania w jednym cylindrze, dokładniej w tym cylindrze. Drodzy widzowie, powiem Wam szczerze, że nie ustaliłem dalej nic. Poprzez metodę eliminacji poszczególnych tam podzespołów, które mogą być wadliwe, nie jestem w stanie dalej opisać sytuacji, jak to jest w ogóle możliwe. Słuchajcie, w zeszłą sobotę Doszło do zmiany głowicy. Zmieniłem głowicę, aby doszukać elementu, który nie daje, który szwankuje, aby osiągnąć pełne ciśnienie na tym cylindrze. Sytuacja okazała się na tyle jeszcze skomplikowana, że tej głowicy, która jest starszą głowicą, która pasuje do tamtych silników, co są na 700, do tego silnika też pasuje, ale ta głowica jest cieńsza, ma inny odlew, ma tam parę różnic takich, można powiedzieć, wzmacniających. Tutaj są pełne kanały, tam są pełne otwory, tu już są trochę powzmacniane, tak więc ona musi finalnie wylądować z powrotem na silniku. Ta głowica pojedzie dzisiaj razem z całym kompletem głowic John Deere'a, zaraz do tego przejdę, pojedzie dzisiaj do szlifierni. Opowiem chłopakom całą sytuację, niech mi ją sprawdzą na szczelność całą i niech może dotrą zawory ponownie. Płaszczyznę to ja sobie ogarnę sam, ale żeby uszczelnić ją w 100%. Dlaczego? Po zmianie tej głowicy wydarzyła się taka sytuacja, że ten cylinder zaczął pracować. Ale, dalej jest ale. Skoro zaczął pracować, to znaczy się, że pompa wtryskowa robi dobrze, że pracuje prawidłowo na tą sekcję i na ten cylinder. Ale niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego na wolnych obrotach silnika zachodzi tu spalanie, a po dodaniu obrotów, zwiększeniu gazu przestaje spalać cylinder. No to już mi się w głowie nie mieści. Odkładałem kolektor ponownie i patrzyłem. Patrzyłem, tu mamy takie piękne kolanko, były zakładane takie długie rury, na zewnątrz leżą tam w wcześniejszym ujęciu, może widzieliście, żeby mi się tu nie dymiło. Ale kiedy widziałem taki przerywany biały dym na dużych obrotach, ponownie ściągałem ten kolektor, no i na wolnych obrotach cisza, nie było nic, dosłownie ani krzty białego dymku. Wychodziło praktycznie no, czyste, przezroczyste spaliny. Dodawałem obrotów, zaczynało biało czadzić. Bardzo mi to pasuje pod wrzucanie oleju z cylindra, ale niestety to nie jest olej. To nadal jest biały wydech, to nadal jest niedopalanie paliwa. Odejmowałem gazu, dalej pali cylinder. Dodawałem gaz, nie dopala cylinder. To już jest jakaś wyższa szkoła jazdy. Nie mogę tego wyprowadzić. Bardzo dużo podpowiedzi ślecie w komentarzach. Już aż się głowa gotuje od tego, bo wyciągnęliście, można powiedzieć, wszystko do końca. A ja tutaj naprawdę poprzez zmianę tej głowicy zaobserwowałem tylko taką zależność. Wolne obroty pracuje, wysokie obroty nie pracuje ten cylinder.
Nie wiem, ja normalnie dalej jestem w kropce. Dlatego na razie projekt zatrzymuję. Zatrzymuję do momentu, kiedy przyjedzie ta głowica w pełni sprawna, gotowa. Mało tego, jeszcze też będę zmuszony niestety zrezygnować z tych fajnych uszczelek, bo udało mi się jeszcze co zrobić poprzez właśnie zmianę tej uszczelki z powrotem na zwykłą, taką typową. Opuściłem głowicę i też mam po części taką myśl, że opuszczenie głowicy niżej sprawia, że końcówki wtryskiwaczy są niżej, czyli w bardziej prawidłowym miejscu i być może z tego tytułu też pojawia się już w końcu to spalanie. Może też trochę wzrosło ciśnienie, aczkolwiek no nie do końca obstawiam na to. Tak więc musi zejść ta głowica jeszcze raz. Zejdzie również ta głowica. Zmienię uszczelki na oryginalne. No niestety te nie będą mogły być. Dopiero jeszcze raz to wszystko zamknę i zrobię ostateczne próby. Jeżeli to nadal nie pomoże, no to wtedy już obstawię tą pompę, gdzieś ją zawiozę, gdzieś ją po prostu oddam. Tu może wsadzę drugą na próbę, ale nadal będę się upierał z zabawą na ciśnieniu w tym cylindrze. Tak więc na tym staje V8. Dla wszystkich ciekawych, śledźcie dalej rozwój sytuacji, bo naprawdę widzę, że jesteście mocno zainteresowani tą sprawą. Tu mam wodę wypuszczoną z bloku oczywiście, paliwo. No i przechodzimy do jąderków. John Deere na ten moment tutaj Euro 3, tu Euro 2. Euro 2 pościągałem ogólnie same głowice, tylko tak jak widzicie, bo za chwilę właśnie ruszam na szlifiernię, odstawiam to wszystko do roboty, tak? Moment, moment. Euro 2, dobra, przechodzimy do niego. Proszę zobaczyć awarię silnika Euro 2. Cyk i akuku. Ot i taka historia. Pęknięty tłok z dziurą. Dlatego ten silnik został wyłączony z użytku. Reszta cylindrów w miarę fajnie spala, tak jak widać. No ale tutaj wydarzyła się taka oto historia. Tak więc w drobny mak i z powrotem. Następnie silnik Euro 3. Ten sam blok, można powiedzieć. Widać, że cylindry bardzo ładnie spalały, bardzo ładnie tutaj to wszystko pracowało, ale zużycie tulei już jest na tak dużym stopniu, że po prostu silnik wyrzucał olej górą. Już po prostu nie trzyma, bardzo mocne progi, bardzo duże progi w silniku.
Nie no, nie pokażę tego, ale to, że olej szedł górą, to już widać. O, wszędzie tu jest takie czarne smugi, widzicie? Tak więc ten silnik najzwyczajniej w świecie został zużyty. Po prostu się zużył. Czas na wymianę właśnie wszystkich zestawów naprawczych. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało z dołu. I przejdzie po prostu też kapitalny remont. I ten oczywiście również będzie rozebrany do golasa, do gołego bloku i muszę go potężnie wymyć, bo ten silnik już ma tyle kitów w sobie, że to jest masełko jak ta lala. Wszędzie to masełko występuje. Najbardziej występowało ono na głowicy u góry, to wiadomo. No już jest po prostu szajs. Straszny szajs. Dlatego wszystko musi zostać prawidłowo zregenerowane. Tu jest jeszcze jedna głowica, to jest z tego pakietu części, który po prostu jest kupiony w nadstanie, a w nadstanie, czyli do silnika, który stoi tam, ponieważ jedną głowicę musiałem wysłać na awarię do klienta, tak? Gdzieś tam miał awarię w którymś silniku, że głowica została przełożona. I to by było z warsztatu na tyle, tak więc w przyszłości zobaczymy wszelkie inne atrakcje, może tak to nazwę. Na czym to stanęło? Mamy kolejny dzień na pewno. Ja już tutaj jestem spięty jedynką z pługiem, dwójka z gruberem przygotowana do odlotu. Tata będzie teraz dokończał pracę Marcina. Marcin niestety nie może tego zrobić. Inne obowiązki go tam wzywają, ale nic nie szkodzi. Dziękuję chłopakowi za te 2 dni, za te 50 hektarów, które uprawił. Co do jedynki, przełożyłem wczoraj dokładny filtr paliwa, przejrzałem cały układ paliwowy. Nie wiem, po co wymieniłem ten filtr. Nowy na nowy, być może tamten mu nie pasował, nie wiem. Kiedyś miałem taki przykład w dwójce. Filtr po prostu jednej z firm nie pasował. Gdzieś to kiedyś opowiadałem. No nie chciał na nim chodzić. Przełożyłem na drugi, już chodził. Zrobiłem ten sam numer tutaj i mam nadzieję, że to zda egzamin. Ciągniki się grzeją i ja otwieram bramę. O, właśnie w tym momencie mogę to zrobić. I wyjeżdżam od razu tu za domem po prawej stronie, będę to orał. No i przy okazji tego opowiem Wam o kolejnej ciekawej uprawie w moim gospodarstwie. Właśnie będzie praktykowana tutaj na kawałku 1,53 hektara. Proszę Państwa, i zobaczymy, jak to wypali w przyszłości. Na razie to będzie eksperyment z muchą, jak ja to zawsze mówię. A teraz składam grubera w dwójce, wycofuję się jedynką, a tata zaraz wsiądzie, tylko kawkę chłopak wypije do końca i ognia.
Powiem tak, sytuacja jest bardzo, bardzo kiepska. Nawet nie chcecie wiedzieć, jak niecenzuralnych słów używam przy tej orce. Jak wiele tych słów. Jest tak mokro, że pierwszy raz w życiu orze na pół szerokości pługa. Inaczej się nie mam siły uciągnąć, nie ma przyczepności. Mam mokre punkty na polu, czego się nie spodziewałem i ogólnie jest hardcore. Raz siedziałem, ale jakoś wyczołgałem się łamaniem. Taka robota i można powiedzieć, że ciągnik wypłynął. Co do samego ciągnika, nie dusi się, na razie wszystko idzie. Poczekamy, zobaczymy dalej. Ale chyba to będzie wina filtra paliwa, że nie był... Dobra. Inaczej, wina filtra paliwa, że po prostu kierowcowi nie podobał się filterek jednej z firm. To jest właśnie to. Niby kupujesz filtry, każdy filtr ma jakąś tam, wiadomo, określoną przepustowość, określone parametry przez producenta danego silnika, który podaje te parametry na dany sprzęt, a firmy sobie robią zbliżone, podobne, oszczędnościowe filtry, lepsze, takie, srakie, inny papier, inne to. Nie robią wedle takich typowych zaleceń producenta co do każdego jednego szczegółu. No i nawet Kiruś zrobił się wybredny, wychodzi na to na filtry, a rękę bym sobie dał obciąć, że wszystko było ok z tym filtrem, bo on dosłownie, no nie wiem, 2 tygodnie był tu w tym ciągniku, więcej stał jak jechał i nie spodobał się. No to jest normalnie w nowych sprzętach, gdzie są wysoce układy precyzyjne, to się zgadzam, tak? Ale w kierowcu takie rzeczy, to aż normalnie jestem zagięty. Dobra, wracając do pola, o tam pięknie woda leci. Gdzie lecisz? Tam pięknie woda leci. Tam w tamtym końcu, z drugiej strony przy zabudowaniach, przy PGR-ze mam po prostu bardzo mokry punkt. Siedziałem już na brzuchu praktycznie, ale tak jak mówiłem, dałem stary patent, który można zrobić kierowcami, czyli łamanie, łamanie, łamanie. Jedynka ma gazu i mocy oporowo, to można było dać po zaworach i wyszedł sam, tak? Kiedyś muszę tu porządki porobić, podkłady trochę poukładać. A drodzy widzowie, co do samego gruntu, co tu znowu Łukasz wymyślił? Mam nadzieję, że część z was słucha tych moich planów uprawowych, albo i nie, ale no liczę na to, że tak.
Tutaj pierwszy raz w dziejach mojego gospodarstwa będę próbował uprawiać marchew. Tak jest, chodzę tutaj w marchewkę, dlatego zależy mi, aby to głęboko, mocno zaorać pod marchewkę. Chciałem jeszcze na to nalać towaru, ale no jest to wtedy niezgodne z przepisami, to raz. Drugi raz, przy tej ilości wody na polu nie ma takiej w ogóle możliwości, żeby to zrobić. Tak więc temat odjechał. Nawożenie pójdzie wiosną. Oczywiście kupa. Jak ja to ostatnio mówiłem do jednego kolegi. Dlaczego ty chcesz siać tyle kukurydzy? Ja mówię, no jak dlaczego? Gówno sianie i pryskanie i po robocie. <laughs> Taka prawda. Bo tak wychodzi z kukurydzą. To jest bardzo mało obsługowa roślina. No ale dobra, nie o tym. Ciśniemy w tamtą stronę i zobaczymy, co wyjdzie. No i tutaj właśnie jest to nieciekawe miejsce, jakiś bardzo mokry punkt. Nawet jak się przyjrzycie, pług siada. Z tamtej strony próbowałem ogólnie orać na rozrzut. Na rozorywka, tak? Dobra, zwał jak zwał. I nie zacząłem nawet, bo od razu siadłem tam. Zacząłem więc iść w skład, nie powinienem, bo ja co roku orzę na przemian, raz rozrzut, raz skład, takie małe działki, żeby nie sypać takich tych, no ale no niestety, no warunki są takie, że można było zacząć od środka, jak się zaczęło od środka, to już to wtedy idzie, tak? I no jakoś tu zmęczę to, wiosną będzie ciężkie równanie na pewno, ale no co zrobić? Taka pora roku i taka aura. Obawiam się, że temat kukurydzy może zostać no po prostu nie do zrealizowania. Może się tak zdarzyć, że po prostu nie uda mi się tą kukurydzę skosić. U sąsiada obok aż się świeci, tak więc masakra. No i mamy to. Pierwsza wtopa w życiu kierowcem. Ostatnim razem próbowałem w tych tutaj punktach, wyszedłem, ale już przy samej miedzy, drodzy widzowie, pamiętajcie, zawsze to jest te słynne przy samej miedzy, nie? To już nie tak i nie raz o tym słyszałem. Na razie szóstka do pomocy, bo jak wiecie, tata pojechał na pole oddalone 8 km. No i teraz go tu wzywać, no to trochę słabo. Aczkolwiek może się skończyć tak, że ciągnik tu zostanie i jak dopóki nie skończy tam roboty, to ja nie jadę dalej i dopiero zajmę się dalej oraniem, jak zjedzie ze swojej roboty. No, Łukasz się nie może wysłowić. Kolega Daniel do pomocy. Spróbujemy delikatnie. Może szóstką mnie wytarga w bok. Plus do tego łamanie. I może coś z tego będzie. Jezus, jak jest zimno, normalnie mnie tak przeszywa, że nie wytrzymam zaraz. Dobra, co tu robić?
Próbujemy. Dobra, naciąga linę. No, nic z tego. Nic z tego, nie wyjmie mnie. Jakby trochę dał do tyłu. Jakby trochę dał do tyłu, przestawił się. Dobra, będziemy próbować. Taka akcja i nie nagrana, bo nie było rąk, nie było kogo. Chodziłem, pytałem, szukałem, nikt nie był chętny. Siedziałem już na brzuchu. Jednak szóstka to jest szóstka też. Tak więc tu już dziękujemy za tą robotę. Tu już nie ma po co w ogóle wjeżdżać. Pokaż taki tak zrobić ciup. Dobra. Wyszedł. Kurwa, masło jak nie wiem. Mam nadzieję, że tylko jednorazowa taka przygoda, bo to nie jest wcale śmieszne. Dobra, drodzy widzowie, kończymy ten materiał. Ja zakończyłem pracę kierowcą jedynką, jeżeli chodzi o orkę na dzisiaj. Nie zostało mi już wiele do zaorania, ponieważ te wszystkie płatności, stratności i te wszystkie wymagania i te wszystkie narzucenia na nas rolników to jest jakaś jedna wielka chora akcja. Jeżeli chodzi o ciągnik, to prawdopodobnie to był ten wadliwy filtr paliwa. Już po wymianie jego jest bardzo duża poprawa. Ciągnik idzie, ma moc, zapiera się, aż się topi. Tak więc jest wszystko w porządku. No i druga sprawa też jest taka, że nie lubię, jak materiał właśnie ma 10 wątków i tu zaczęte, tu zaczęte, tu zaczęte, tu niedociągnięte. Jak ostatnio robiłem odcinki z V8, zajmowałem się tylko tym, to można było fajne właśnie wideo tworzyć, a tak to jest po prostu jeden wielki bałagan i to mi się nie podoba, ale to jest tylko chyba moja taka wizja tego. Dobra, żeby nie marudzić, co chciałem jeszcze szybko powiedzieć. Słuchajcie, bardzo dużo telefonów mam od was. Tak nie wiem skąd, nie wiem jak tam się numer rozleciał po świecie. No i tak bardzo proszę o takie troszeczkę tak zwolnienie tematu. Na maile staram się odpowiadać, komu nie odpowiedziałem, przepraszam z góry, ale no jakoś to tam daje radę. Co do dyskusji z jednym chyba widzem na temat silnika 3P, jeszcze do tego wrócimy. Na pewno się tym będę chciał zająć, tak więc pozdrawiam Cię, chłopie. O, taka mała zapowiedź można powiedzieć. Coś jeszcze miałem tutaj do dodania?
Szybko patrzę po warsztacie, ale po warsztacie nie miałem nic do dodania. Schowałem deszczownię pod dach, bo zapowiadany jest duży mróz. Poniżej 5-7 stopni, coś koło tego na dzisiejszą noc. Tak więc jeżeli tak się to stanie, to na jutro jest też zapowiadany właśnie bardzo ładny dzień, bardzo słoneczny, bardzo ładna pogoda. Mamy na razie 2 czy 3 dni bez deszczu. Jeżeli jutro będzie ta pogoda, to jutro atakuję bezpośrednio kombajnem na kukurydzę. Jeżeli tego jutro nie zdejmę z tego pola, tych 4 hektarów, to prawdopodobnie to już jest koniec. Wtedy nie ma żadnej możliwości, żeby tam wjechać. Dlaczego? Sami widzieliście, co się dzieje na polu. Jest totalne topienie się, tak? A kombajn swoje też waży, tak więc no jeżeli jutro pogoda mi na to nie pozwoli, jeżeli jutro nadal będzie tak grząsko, miękko i tak dalej, to w następnych dniach zapowiadane są dalsze opady, już nie tylko śniegu, bo już był śnieg, deszcz i tak dalej, to nie będzie szans, żeby tą kukurydzę zdjąć. Nie, to dopiero chyba jak przyjdzie tęga zima, no bo tak to nie widzę tego inaczej. Co tutaj dołączyło na warsztacie? Właśnie, jest temat. Jakby to było, jakby na zimę 2.2 HDI nie było. O, tutaj wąż do karczerka. Mamy kolejny bloczek, szybko pokażę jeszcze. On tu leżał taki porzucony pod nogami, tam kopałem go tam parę razy, ale to tam niechcący tylko. Patryczek, oczywiście Patryczek, jego kochane busy. Mówi do mnie, weź pan, drogi blok ci pan załatwię. Będzie chodził, na pewno. Od wujka załatwił, to po myciu takie rzeczy. No i mówi, że będzie chodził. No ciekawe, czy on będzie chodził z takimi znamionami. Czekajcie, może wytrę czymś innym. No nie mam czym, no ale to... O, zwykłą rękawicą z pola. Luksus je. <laughs> Dobra, to jest tylko do pokazania, bo tak naprawdę to... O, a kuku. Prawdopodobnie, aczkolwiek iż, ponieważ chyba tłok się urwał i tutaj korbowód sam sworzniem naparzał. I tyle z tego tematu. Patryk mówi, zrobić po taniości. Aż mam ochotę zająć się taką ciekawą akcją właśnie remontu silnika po taniości. Czy ja bym to ogarnął sam? Mam tu parę takich ciekawych wizji na to. I czy by mi się to udało za pomocą moich wszystkich ciekawych sprzętów warsztatowych? Nie wiem. Zobaczymy. To już w przyszłości. To dzisiaj na tyle, drodzy widzowie. Do następnego. Cześć.